21 drużyn siatkarskich z całego województwa wzięło udział w 18. już edycji Mistrzostw Nadleśnictw w piłce siatkowej o Puchar Dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Lublinie. W Biłgoraju gościliśmy reprezentacje z Kraśnika, Gościeradowa, Parczewa, Sobiboru, Janowa Lubelskiego, Lubartowa, Strzelec, Włodawy, Chełma, Józefowa, Nowej Dęby, Tomaszowa Lubelskiego, Rozwadowa, Krasnego Stawu, Rudnika, Świdnika, Puław, Mircza, Biłgoraja oraz drużyny reprezentujące Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych i Biuro Urządzania Lasu i Gospodarki Leśnej. Poziom zawodów jak zwykle nie zawiódł. Przed turniejem typowano faworytów. Wśród nich była przede wszystkim ekipa z Włodawy, która trzy razy z rzędu stawała na najwyższym stopniu podium. W walce o możliwość gry w finale zespół Nadleśnictwa Włodawa pokonał siatkarzy z Józefowa 2-0. Rywal okazał się bardzo wymagający. Zwycięstwo wcale nie przyszło łatwo. Połączenie młodości z doświadczeniem okazało się <laughs> po raz kolejny kluczem do sukcesu, chociaż emocji tutaj nie brakowało.
Tak, ze starością. Oczywiście emocji nie brakowało, fajny, zacięty mecz. Już widać, że jednak chłopcy przygotowani, fajnie, fajnie się grało.
Wasza drużyna to jest no, faworyt, co roku praktycznie faworyt.
No znaczy od 3 lat chcemy, jakoś ciągniemy ten tytuł, zobaczymy, co będzie w tym roku, prawda? No mamy młodych, zdolnych chłopców, także fajnie jest.
I dziewczyny.
A dziewczyna, o przepraszam, tak, w tym roku do nas dołączyła właśnie Weronika, nasza pupilka i nasz to czołowy gracz, <laughs> Rodzynek nasz kochany.
Jak ci się gra przeciwko no jednak zdominowany przez mężczyzn drużynie i w ogóle innym drużynom?
Nie, no mi się gra bardzo dobrze. Może siatka jest trochę za wysoko, ale chłopaki dają radę, pomagają mi. Ja im pomagam.
Tak.
<laughs> Staram się kibicować. Gram z nimi, czasem mnie wpuszczą nawet.
Faworyci nie zawiedli. Zespół z Włodawy, jak się okazało, po raz czwarty z rzędu sięgnął po mistrzostwo, w finale pokonując Nadleśnictwo Chełm 2-0. W gronie najlepszych co roku plasuje się też reprezentacja Nadleśnictwa Biłgoraj, która tym razem znalazła się na trzecim miejscu. Na zakończenie mistrzostw odbyła się uroczysta dekoracja drużyn, w której uczestniczyli przedstawiciele Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Lublinie, nadleśniczy niemal wszystkich nadleśnictw regionu oraz Barbara Serafin, dyrektor głównego organizatora turnieju Zespołu Szkół Leśnych w Biłgoraju.
Chcę pogratulować i zapału, i pasji, i kondycji. Naprawdę atmosfera, jaka wytwarza się w czasie tych mistrzostw, jest niepowtarzalna. Gratuluję i tej takiej wspólnoty. No, tworzycie naprawdę wspaniałą atmosferę. Chcemy Wam za to podziękować i pogratulować oczywiście.
Serdecznie gratuluję zwycięskim drużynom.
Ale ja myślę, że tak naprawdę to wszyscy z Państwa, którzy bierzecie udział w tych mistrzostwach, jesteście Państwo wygrani, bo w tym wszystkim liczy się przede wszystkim ta możliwość bycia razem, tej wspaniałej atmosfery, którą dzisiaj miałam okazję doświadczyć razem z Państwem.
Dekoracja drużyn i wręczenie nagród ze względu na tak wielką ilość zawodników i zawodniczek trwały ponad godzinę, a na zakończenie wszyscy zgromadzeni wykonali pamiątkowe zdjęcie.
Turniej, tak że tak powiem, wpisał się już w kalendarz imprez Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. No oczywiście leśnicy nieczęsto mają szansę, żeby się spotykać między sobą, bo wiadomo, zawód leśnika wymaga tego, że człowiek tam praktycznie ma tych 1,5 tysiąca, czy tam około 1,5 tysiąca hektarów lasu, gdzie to praktycznie codziennie przybywa. Natomiast takie właśnie turnieje, jak ten, jak tutaj dzisiaj, no, pozwolił się spotkać. Branża leśna, bym tak powiedział, to jest takie troszeczkę gdyby zamknięte zawód. Bardzo dużo tutaj jest, spotyka się znajomych, którzy tam razem się spotkali, czy to w trakcie zajęć w szkołach leśnych, czy też na studiach. Także takie spotkanie raz w roku oczywiście jest bardzo miłym spotkaniem. No i jest to przede wszystkim dobra zabawa. No i jak tutaj pokazali wszyscy uczestnicy, że zdrowa rywalizacja i po prostu no, mistrzostwa takie, które to właśnie się odbywają, to jest coś wspaniałego.
Kolejna okazja do sportowego spotkania za rok. Mają od 16 do 18 lat, pochodzą z różnych stron kraju, a łączą ich dwie wspólne pasje – leśnictwo i siatkówka. Pierwszą realizują podczas zajęć w zespole szkół leśnych, drugą trenując w uczniowskim klubie sportowym Leśnik Biłgoraj. Drużyna, której trenerem jest nauczyciel wychowania fizycznego Jacek Grabias, właśnie osiągnęła największy sukces w historii szkoły i prawdopodobnie największy sukces w historii szkolnych rozgrywek siatkówki z udziałem biłgorajskich drużyn.
W historii miasta, powiatu, bo Mistrzostwo Województwa Lubelskiego, wszystkie szkoły średnie, tak zwana licealiada, no i chłopcy z małej szkoły wygrywają te zawody. Można powiedzieć w cuglach, bo po 2-0.
Nasz zespół pozostawił w tyle m.in. silne zespoły Białej Podlaskiej, Lublina, a wcześniej także faworytów regionu, siatkarzy z Kraśnika.
Rozmowa była taka, tutaj gra trzecia liga w Chełmie, w Białej, w Lublinie. Pytają się, gdzie moi chłopcy grają. Ja mówię, Biłgorajska Liga Piłki Siatkowej.
Po turnieju w Kraśniku wiedzieliśmy, że w Białej już nie będzie tak łatwo. Wiedzieliśmy, że co roku jakśmy jeździli, to ciężko było i przyjeżdżały to same najlepsze drużyny. Musieliśmy strasznie walczyć. Walczyliśmy dwa brązowe medale i było bardzo ciężko wywalczyć je. No jechaliśmy z takim nastawieniem, że można tak zagrać, tak? A udało się.
W ogóle nie spodziewaliśmy się tego sukcesu, który udało się nam osiągnąć, gdyż jechaliśmy tam po prostu troszeczkę tak jakby z zabawy, bo powiat nie był łatwy, rejon tym bardziej, a województwo to było takie zwieńczenie powiatu i rejonu, prawda? I jechaliśmy po prostu nastawieni, co będzie, tak? Co będzie?
A było znakomicie. W finale zawodów leśnicy z Biłgoraja pokonali reprezentację Liceum Staszica w Białej Podlaskiej 2-0. Faworytem meczu byli gospodarze, którzy mogli liczyć na korzyści płynące z rozgrywania spotkania we własnej hali, ale także na głośny doping publiczności na trybunach.
Ciężko było w ogóle się w jakiś sposób porozumieć. Z naszym rozgrywającym, z Grześkiem, musieliśmy ustalać akcję przed rozpoczęciem akcji, czyli przed serwisem drużyny przeciwnej, bo nie mieliśmy w ogóle żadnej komunikacji. Tak duży doping miała drużyna z Białej Podlaskiej. Cała szkoła w Staszicu była murem za nimi.
Za zwycięstwo w zawodach uczniowie z zespołu szkół leśnych otrzymali puchar i złote medale. Ale to nie było najważniejsze. Chłopcy przeszli do historii jako pierwsza drużyna z Biłgoraja, która wygrała finał wojewódzkiej licealiady w siatkówce i wywalczyła prawo gry w finałach centralnych.
Powiem szczerze, że nigdy nie wygraliśmy tego województwa i myślałem, że to koniec, ale chłopcy znaleźli <laughs> finał w Ostródzie i no, będziemy szukać trochę sponsorów, bo to trochę kosztuje, ale bardzo chcielibyśmy pojechać.
Mój brat starszy, właśnie Piotr Pentek, zobaczył na internecie, poszukał, dowiadywał się tak i znalazł właśnie, że jest taki następny etap województwa, czyli Mistrzostwa Licealiada Ogólnopolska w Ostródzie w tym roku.
Rozumiem, że intensywnie szykujecie się teraz. To pewnie dało wam takiego kopa do jeszcze bardziej wytężonej pracy.
Tak, no gdyż nie wiedzieliśmy wcześniej, że jakiś jest turniej, nie, pierwszy raz słyszeliśmy, dopiero gdy to zobaczyliśmy. Fajnie będzie tam pojechać i z pewnością tam to zrobimy.
Zawody w Ostródzie zostaną rozegrane pod koniec maja. Drużyna intensywnie przygotowuje się do tego, by wypaść na mistrzostwach jak najlepiej. Wiadomo, że nie będzie łatwo, bo skoro na etapie zmagań wojewódzkich podopieczni Jacka Grabiasa rywalizowali z siatkarzami, którzy na co dzień grają na przykład w półprofesjonalnej trzeciej lidze, to na etapie centralnym mogą spotkać przeciwników z jeszcze lepszym siatkarskim CV. Młodzi leśnicy i ich trener zgodnie przyznają, że poziom, jaki obecnie prezentują, jest możliwy głównie dzięki rywalizacji w Biłgorajskiej Lidze Piłki Siatkowej.
Gramy regularnie mecze, to nam bardzo dużo daje. Zgrywamy się na tej lidze i czasami osiągamy sukcesy, tak jak w przypadku Licealiady, którą wygraliśmy w Białej Podlaskiej.
Siatkarski zespół Leśnika trenuje 2 razy w tygodniu i co sobota rozgrywa swoje mecze w lidze. Problemem, z którym ta drużyna musi mierzyć się co roku, jest rotacja kadrowa. Uczniowie kończą naukę w zespole szkół leśnych i wyjeżdżają z Biłgoraja, a na ich miejsce przychodzą następni, których trzeba szkolić od nowa, by mogli dorównać do poziomu starszych kolegów. Mateusz Sakowicz jest tegorocznym maturzystą i niedługo także będzie musiał zakończyć przygodę z klubem Leśnik Biłgoraj. To tutaj rozpoczęła się jego miłość do siatkówki.
Jak przychodziłem tutaj do szkoły, wiedziałem, że ta szkoła stawia na siatkówkę i zaczynałem coś próbować odbijać, ale nie bardzo mi to wychodziło i wszystkiego tak jakby nauczyłem się tutaj. I ataku, i zagrywki, od podstaw praktycznie, od podstaw. Czyli takie normalne treningi przez 4 lata, które tutaj spędziłem, zacząłem. I stąd wszystko wyniosłem.
Grzegorz Pętek wybrał edukację w zespole szkół leśnych, bo zdecydował się kontynuować rodzinne tradycje związane z leśnictwem, ale także z siatkówką.
Mój tata gra w siatkówkę, mój starszy brat gra w siatkówkę, ja gram, mój młodszy gra, więc cała nasza rodzina gra w siatkówkę. Ja pochodzę z Opola Lubelskiego, skończyłem gimnazjum numer 1 w Opolu Lubelskim. Chodziłem do klasy sportowej o profilu siatkarskim, tak jak moi bracia. No i stąd to moje zamiłowanie, tak? Grałem 10 godzin w siatkówkę tygodniowo, to pokochałem ten sport w gimnazjum tak naprawdę.
Zwycięstwo w wojewódzkiej licealiadzie w piłce siatkowej to wielkie osiągnięcie zawodników i chluba dla klubu. UKS Leśnik Biłgoraj istnieje już prawie 20 lat i przez ten czas wychował wielu uczniów sportowców. Sukcesy takie jak ten sprawiają, że młodzież chętniej garnie się do sportu, mówi Jacek Grabias.
Uczniowski Klub Sportowy powstał w 2000 roku. No i tak wiadomo, przy szkole chcieliśmy pozyskać jakieś środki, robiliśmy kajaki, pozyskaliśmy pieniążki na to z fundacji, z różnych projektów. No i dzięki temu, że wspiera nas miasto i powiat w grantach, organizujemy różne turnieje. No i młodzież się angażuje. Ja mówię, gdyby nie było gry, gdyby był jeden, dwa turnieje, to nie byłoby młodzieży, bo to musi się cały czas kręcić. Wiadomo, dobrze jest, jak są sukcesy. Jak ich brakuje, to troszkę ciężej się pracuje. Ale jak są, to chłopcy pną i do góry i chcą jeszcze więcej.
Za każdym sukcesem stoi jednak ciężka praca ludzi, sportowców i ich trenera.
Bez tego trenera nie byłoby nic. I bez obozów, które organizowane są latem w Zwierzyńcu, to naprawdę bardzo dużo daje. I trener, i obozy, i treningi, mecze w lidze, wszystko, wszystko.
Gram w Leśniku już drugi rok i nie narzekam, jest tu naprawdę fajna atmosfera, fajna drużyna. Co roku są nowi koledzy, zmieniają się, tak, przychodzą nowi, starzy też przyjeżdżają i kręci się.
Ta dobra atmosfera i wspólna praca stanowią klucz do sukcesów drużyny. Czekamy na dobre wieści z finałów centralnych w Ostródzie.
Piłkarze Łady zakończyli już okres przygotowawczy do rozgrywek rundy rewanżowej czwartej ligi. W sobotę startuje liga, a w pierwszym meczu nasz zespół podejmie Kłosa Chełm. W okresie przygotowań Łada rozegrała 9 sparingów, a ostatnim był test w Różańcu z miejscowym Gromem. Pomimo wielu okazji bramkowych naszej drużyny, to gospodarze schodzili z boiska jako zwycięzcy. Mecz zakończył się wynikiem 2-1. Łada dysponuje obecnie bardzo młodym składem, większość zawodników nie ukończyła jeszcze 23 roku życia. W zespole są ci, którzy od lat stanowią trzon drużyny, jak Dariusz Kuliński, Janusz Birut, Łukasz Szawara czy Arkadiusz Czok. Zawodnicy, których oglądaliśmy na boisku w poprzedniej rundzie, m.in. Paweł Nawrocki, Przemysław Krzyszycha czy Michał Skubis. Do tego składu dołączyli jeszcze juniorzy Jakub Paćkowski, Mateusz Dziurdza, Dawid Poznański, Filip Larwa. W tej rundzie w Ładzie grać będzie także wyróżniający się 19-letni zawodnik z Ukrainy, środkowy pomocnik Juri Solomatin. W naszej drużynie w okresie przygotowawczym testowani byli też m.in. stoper i napastnik, ale żaden z nich nie przekonał do siebie trenera i zarządu klubu. Przypomnijmy, Łada zakończyła rundę jesienną na 13. pozycji w tabeli, czyli tuż nad strefą spadkową. Nasz zespół ma jednak tyle samo punktów, co znajdujący się o oczko niżej Kłos Chełm. Dlatego sobotni mecz będzie miał niebagatelne znaczenie. Bezpośrednio nad Ładą znajdują się Start Krasnystaw z 15 punktami i Huczwa Tyszowce, która ma tych punktów 16. Pozostałe drużyny odskoczyły o kilka oczek, ale oczywiście wciąż są w zasięgu zespołów z dołu zestawienia. Z problemami organizacyjno-finansowymi borykają się Orlęta Łuków. W nie najlepszej kondycji jest Włodawianka Włodawa. Ta runda zapowiada się więc emocjonująco, bo oczywiście nikt nie zechce pożegnać się z ligą. W rundzie wiosennej Łada rozegra na własnym stadionie 7 meczów. Kolejno z Kłosem Chełm, Polesiem Kock, MKS-em Ryki, Wiktorią Żmudź, Startem Krasnystaw, Hetmanem Zamość i Lublinianką.